Bardzo często w taktyce, strategii, w operacjach wojskowych wykorzystuje się dwa rodzaje dezinformacji. Dezinformacja konstruktywna i dezinformacja destruktywna. I to, co my najczęściej tak medialnie o czym słyszę, słyszymy, jak jest mowa o dezinformacji, to słyszymy o dezinformacji dest- destruktywnej, czyli celowego wprowadzania w błąd, głównie przeciwnika, no po to, aby osiągnąć swoje cele. No i tutaj za dużo w związku z tym e, prawdy nie ma, chociaż czasami informacje prawdziwe mogą e, wprowadzać w błąd w momencie, kiedy mówimy prawdę, ale nie całą prawdę. Tak jak w Piśmie Świętym mamy, żeby mówić prawdę, całą prawdę i tylko prawdę. Jeśli te trzy warunki nie są spełnione, to e, jesteśmy daleko od prawdy. Czyli czasami e, ktoś mówi prawdę, a mimo wszystko manipuluje. I dezinformacja destruktywna, tak jak powiedziałem, jest wykorzystywana no, po to, aby mylić przeciwnika co do położenia naszych wojsk, co, na, co do naszych celów i tak dalej, aby wygrać wojnę, żeby generalnie zniszczyć przeciwnika kinetycznie bądź niekinetycznie.